Oh yeah! Gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak i witam was w kolejnym odcinku z serii Pograjmy w Assassin's Creed cztery Black Flag. Oczywiście ludziska, jak zwykle to bywa, mam tu coś dla was. Otóż, a tu taki sobie leci konwoik królewski, tylko jeszcze tu tego palanta ym, postaram się sprzątnąć szybko. I co? Aha, no to już, to już. Mm, tak, tylko jeszcze tu rozwalę te beczki. Bo tu mi frajerzyna. Aha, dobra, on już. On już po. A jeszcze tylko sobie zrobimy, albo nie, nie będziemy tracić czasu. Abordaż szybko miałem zrobić, ale nie, nie widzę sensu. Tylko chwilka. Dzisiaj już drugi materiał z y, Asasynka. Fajnie, fajnie, fajnie się dzieje, że się dużo dzieje. Albo wiecie co, dobra, niech będzie. Tak wygląda królewski y, Fregata dwadzieścia trzy. Ja myślałem, że to jest y, wielki liniowiec, że to będzie, że to będzie coś naprawdę ciężkiego i trudnego, a tu no, no, no sami zobaczcie, no. To jest po prostu sobie taki o. E, oczywiście dzięki wielkie mm, temu panu, już chwila, który mi to udostępnił. Speed, Speedior, Speedior. Tak, dzięki ci wielkie. Jeśli mnie oglądasz, to, to dzięki. Mm, właśnie to jest, dodawajcie sobie ludzi na zna- do znajomych, właśnie do Uplaya. A, sorry, musiałem się napić. Właśnie zwiększacie szanse. Ostatnio biały, mm, biały wieloryb, a dzisiaj e, już kolejny konwój. E, tutaj jeszcze cały czas to trwa. Niestety szkoda, bo to wszystko po czasie wam to pokażę. No, walę teraz tymi materiałami, bo mam dużo czasu, a później to nie wiadomo, jak z tym czasem będzie. Mm, o, jak widzicie tutaj mam, co nie, yy, wydarzenie właśnie udostępnia i jest czas określony na to. Pamiętam, jak tutaj yy, Pączek yy, to mi udostępnił, albo ja, albo ja się, albo ja to odkryłem i ja się z nim podzieliłem jakoś tak, już nie pamiętam, jak to było, ale no ale widzicie, no ten znacznik cały czas jest, nie chce zniknąć, a jak tutaj odkryłem gdzieś w tym rejonie e, białego wieloryba, no to on znikł właśnie po, po tym czasie. Dobra, normalnie mógłbym go, mm, że tak powiem, sta- no staranować bym go mógł, ale, ale dokonajmy abordażu, a kto? Kto nam zabroni? Dobra, tylko się ustawię jeszcze. No tutaj już go biją moi ludzie.
Jeszcze walniemy ich z muszkietu. Wow, ale o jo, pierdolcze, ale jajca. Z folgierzu, a nie z muszkietu, co ja pierdzielę. Dlaczego mam tu klatki teraz, motherfucking? Dobra, tam widziałem. O, ani jeden nie dostał, co za wstyd. Wstyd i hańba. Dobra. Czas to zrobić w końcu. Ach, myślałem, że mu się uda, ale niestety nie udało. Aha, właśnie, właśnie, czasami tak się dzieje, to jest taki głupi błąd. No, ty fagasie, no i musiał mi przeszkodzić, no. Chyba że jeszcze dam radę. A, dobra, dałem radę, spoko. Dobra, no i co, no i co, no i co? Jeszcze sobie załatwmy tego. Tak, tak, o i będzie. Będzie ładnie wszystko. Jak zwykle mi tu fraps musi, kurde, świrować. Żałuję. Niestety. Mm, ale jakoś wam nagrywałem to wcześniej. Yy, Boże, z czego ja to nagrywałem? dziesięć tysięcy, jak widzieliście. Really? Really? Mm, nagrywałem wam dzwonek, dzwon nurkowy. I w ogóle ani razu nie było ścinki. No, niestety. Tak to czasem bywa. No dobra, już go nie staranuję. Dobra, to już przejdźmy. A może tak, właśnie, bo jest taki głupi błąd jakby. Mm, tylko nie, nie dolecę, tak, więc nie będziemy marnować czasu, tylko... A, i tak nie dolecę. O, wiedziałem. Dobra, trudno. Zabijemy całą. Takiego czegoś nie widzieliście. Patrzcie na to. Ach, dopiero się skapnęli. Dobra. Mam tutaj noże, więc tu sobie... Tak. Puhu. I podnieś i ba. Takie bajery. Dobra, jeszcze tylko sobie oskubię, tak żeby mieć amunicję na full. O, jak ktoś będzie miał, ale mam nadzieję, że będzie ktoś miał. Jak dokonam abordażu, tak... Yy, w ogóle nic się nie stanie, co nie? Będę chciał dokonać abordażu i, i już... Yy, jakby... Komputer... Boże, co ja pierdolę w ogóle? No po prostu nie będzie, nie będzie abordażu dokonanego, no. A potem będę oglądał to i się będę zastanawiał, what the fuck, co on pierdoli. Dobra, już chyba więcej nie mogę skubać. Czy mogę? Nie, chyba nie, chyba nie. O, mogę, tu jednak jeszcze jeden jest.
Nie, nie miał. Co za syf. Dobra. Przejdźmy sobie, żeby... No mniej więcej tak wygląda konwój. Ja jeszcze chciałem, co chciałem powiedzieć o, na temat konwoju. Albo o, zróbmy sobie tak. A, nie, dobra, to już skacz. Lepiej tak, jak w ogóle. Mm, na temat coś konwoju, mm, to tak jak mówię, no musicie być, znaczy nie, tego nie mówiłem, ale mm, najlepiej jest właśnie jak y, macie dużo znajomych i, y, i właśnie razem mm, ktoś odkryje i ta druga, o, tak jak mówiłem, nic się nie stanie właśnie, nic się mm, wtedy nie dzieje i e, jakby z, pod, z pokładu naszego od razu mm, abordażu dokonujemy. Dobra. E, bo się tu miotam strasznie. Dobra, nie, nie będę przedłużał. Normalnie sobie ich y, rozczaskamy. Um, no, mniej więcej, mniej więcej to by było... Aha, tutaj komunikat, że jeden przyspiesza, nie? Otrzymujesz pomoc? Aha, ale jaja. Patrzcie, ale jaja, kurde, tego jeszcze nie widziałem. No tak, bo jest w podpowiedzi we flocie Kenwaya, że właśnie e, razem jest lepiej. No to tak z reguły ogólnie jest lepiej, ale chodzi mi o to, że, że z przyjaciółmi szybciej e, dochodzimy po prostu, robimy misję floty. O, może tak. No nie no, żeby tu mis... Ech, kurde mać! Co się dzieje? Dobra, jeszcze... Kurde, ale jestem zamotany strasznie w tym let's playu, wiecie co? Strasznie tutaj mam klatki, nie wiem, o co chodzi w ogóle, what the fuck. Muszę uspokoić grę. Dobra. Misja floty sukces. No właśnie, ale czego? Ej, no patrzcie, no to jest nienormalne, kurwa, no. O co chodzi w ogóle? Przecież normalnie po sześćdziesiąt klatek. Dobra, rozjebiemy ich szybko. Tak, jakoś jeszcze tam, jeszcze tam coś. Fuck, i swojego. O, tu jest jeszcze jeden. Dobra, tyle. Yy, no, tak mniej więcej tak wygląda konwój. No i jeszcze raz mówię. Yy, pamiętajcie, żeby się dodawać, po prostu gdzieś tam po forach szukajcie osób, żeby, żeby właśnie szybciej odkrywać mm, takie lokacje.
I musicie być przede wszystkim online, no na piratach tego nie zrobicie. No dobra, to kończąc ten krótki materiał, bo tu mi się jakieś kurwa wiksy dzieją i mnie to denerwuje już. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli się spodobało, chociaż był trochę ten taki chaotyczny ten let's play, no nie przygotowałem się jakoś specjalnie do niego, to dajcie łapę w górę, komentarz, jeśli widziałeś mój kanał pierwszy raz, oglądnij jeszcze sobie jakieś inne materiały, żeby poznać mnie mniej więcej jak, jak robię materiał, bo ten mi nie wyszedł po prostu. Dobra, dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.